Cześć, z tej strony Zuza, witajcie serdecznie na moim kanale. Trochę mam zawalone zatoki, także przepraszam. I dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć o właśnie kilku książkach, które w ostatnim czasie przeczytałam. Przez około gdzieś tam tydzień, 9 dni nie było mnie w Poznaniu, wzięłam sobie 5 książek i właśnie 4 z nich udało mi się powiedzmy przeczytać. I ponieważ część to są książki z biblioteki, to chciałabym je właśnie oddać jak najszybciej, także przechodzę do rzeczy. Pierwszą książką, którą skończyłam, były Błękitne noce Joan Didion. To jest moje pierwsze spotkanie z tą autorką i myślę, że było to spotkanie, które może nie do końca było rozważnie wybrane, dlatego że to jest, wydaje mi się, jedna z ostatnich książek, jeśli nie ostatnia. Nie sprawdziłam tego. Właśnie, ale jedna na pewno z ostatnich książek, jakie Joan Didion popełniła. W tej książce ona mówi nam o starzeniu się, o tym właśnie, jak jej zdrowie gdzieś tam podupada, jak ona wspomina swoje czasy młodości, a jak teraz jest, co jej sprawia gdzieś tam problemy. Dodatkowo jej córka zmarła jakiś tam czas temu i ona właśnie w tej książce dużo mówi o tej takiej żałobie, ale żałobie, która już jest trochę taka przepracowana, to znaczy minęły już lata i Joan odczuwa tą stratę, odczuwa ten brak, bardzo go żałuje, ale jednocześnie to nie jest już taka żywa gdzieś tam strata, która nie pozwala przeżyć normalnie dnia codziennego. Ta lektura jest dosyć specyficzna. To jest moje pierwsze spotkanie właśnie, tak jak mówię, z autorką, także nie wiem, czy jest to styl charakterystyczny właśnie dla Didion. Natomiast ja miałam trochę wrażenie, czytając tą książkę, że właśnie rozmawiam z taką gdzieś starszą panią, która już nie do końca wszystko pamięta, której trochę miesza się teraźniejszość z przeszłością, która gdzieś tam gubi wątek, która zaczyna nam o czymś opowiadać, żeby przejść do jakiejś innej rzeczy. Nie wyjaśnia nam tutaj tak naprawdę wielu rzeczy. My jako czytelnicy trochę się gdzieś musimy domyślać. I nie wiem właśnie, czy tak powinno być, czy to był zamysł, czy faktycznie w tym też stylu autorki widać właśnie jakby to jej osuwanie się gdzieś tam w starość. Tego nie umiem stwierdzić. Muszę powiedzieć, że to się dobrze czytało, biorąc pod uwagę jakby tematykę. Płynęło się dosyć szybko przez tą książkę. Natomiast po tej lekturze za wiele we mnie gdzieś tam nie zostało. Natomiast jeszcze bardzo chętnie chciałabym przeczytać właśnie mój rok magicznego myślenia, nie rok relaksu i odpoczynku. O tej książce akurat dzisiaj myślałam, także mi się skojarzyło.
Także no ja oceniłam tę książkę gdzieś tam średnio, natomiast tak jak mówię, nie wiem, czy jest to dobra reprezentacja, jeśli chodzi o Joan Didion, także na pewno będę zapoznawać się z autorką dalej. Kolejna książka, którą skończyłam, był to Baśniobór Plaga Cieni Brandona Mulla. To jest trzeci tom właśnie tej serii baśnioborowej. Muszę powiedzieć, że naprawdę dobrze się bawiłam podczas tej lektury. Byłam właśnie też na wyjeździe z osobami, które nie czytają i właśnie też oni byli zainteresowani tą historią i mówili, wow, że okładka wygląda tak intrygująco, także ta książka na pewno przyciąga gdzieś tam uwagę. To jest, tak jak mówię, trzeci tom, więc nie do końca gdzieś tam mogę Wam opowiadać tutaj o fabule, natomiast nasi główni bohaterowie, czyli Seth i jak ma ta dziewczynka? I Kendra, są właśnie w Baśnioborze, czyli w takim magicznym miejscu, magicznym parku, rezerwacie, którym opiekuje się ich dziadek. No i oczywiście tutaj mamy do czynienia z pewną znowu sytuacją negatywną, która się dzieje i nasi bohaterowie wraz ze swoimi przyjaciółmi muszą zapobiec tej katastrofie. Tutaj w tym tomie też trochę po raz pierwszy losy tych naszego rodzeństwa się gdzieś tam rozdzielają, czyli część fabuły toczy się właśnie z perspektywy Seta, część fabuły toczy się z perspektywy Kendry w dwóch różnych miejscach, także to jest jakaś tam nowość, jeśli chodzi właśnie o ten tom trzeci. I muszę powiedzieć, tak jak pierwszy i drugi tom gdzieś tam nie do końca mnie przekonali, to znaczy ja miałam bardzo wysokie oczekiwania, oczywiście sięgając, ponieważ wszyscy mówią, o, to jest taka rewelacyjna seria, o, cudowna. No i gdzieś tam się trochę zawiodłam, tak, bo umówmy się, to jest nadal tylko seria <laughs> książek dla dzieci, czy też dla młodzieży, które są oczywiście fajne, dobre, przygodowe, ale no to nie jest, nie wiem, jakiś tutaj Everest literacki. Natomiast tutaj w tym tomie, może dlatego właśnie, że nasi bohaterowie są już trochę bardziej dojrzalsi, no to ja też lepiej się bawiłam. No i teraz właśnie czeka na mnie kolejny tom i chyba właśnie dzisiaj go zacznę, bo jestem w pewnym trochę takim przestoju czytelniczym przez jedną z książek, o których Wam opowiem. I dlatego myślę, że wybiorę się po to. Książka numer 3, czyli moja chyba ulubiona książka z tego stosiku, który chcę Wam dzisiaj pokazać, to Lepiej niż w filmach autorstwa Lynn Painter. To jest taki romans młodzieżowy i słyszałam bardzo pozytywne opinie i właśnie kupiłam go sobie kiedyś w dwupaku, ponieważ jest druga część jakaś. Natomiast dzisiaj to sprawdzałam i ta druga część jakby kompletnie nie dotyczy tych bohaterów. To jest po prostu jakaś tam książka z podobnym tytułem napisana przez tą samą autorkę, o ile udało mi się zorientować. I tutaj nasza główna bohaterka Liz Jest ogromną romantyczką. Razem z mamą przez lata oglądała komedie romantyczne, te wszystkie, które my znamy, Dziennik Bridget Jones, Pretty Woman i tak dalej, i tak dalej. No i te filmy stały się takim wyznacznikiem miłości dla niej, wyznacznikiem romansu, wyznacznikiem po prostu tego, jak związek powinien wyglądać i tak dalej, i tak dalej. Mama Liz umarła przed kilkoma laty, także dziewczyna tutaj, kiedy ją poznajemy, ma 16 lat i właśnie brakuje jej tej matki, a ponieważ to było ich gdzieś tam wspólne hobby, <clears throat> no to ona właśnie cały czas ma te ideały z tych komedii romantycznych przed oczami i myśli sobie, że właśnie jej mama chciałaby, żeby ona tak żyła, żeby miała taką miłość właśnie rodem z komedii romantycznych. No i wszyscy gdzieś tam w jej otoczeniu jej mówią, no że słuchaj, to są filmy, jakby to rzeczywistość to jest coś innego, a ty tutaj tak ślepo wierzysz właśnie w te filmy, ale ona jest przekonana, że gdyby właśnie ta jej mama żyła, to ona by tak chciała i właściwie całe swoje życie Liz podporządkuje tej wizji, tej romantycznej miłości i temu, że ta mama tak by chciała, żeby ona żyła. Natomiast Liz ma sąsiada, który jest bardzo irytujący, robi jej różne psikusy, walczą po prostu na każdym kroku ze sobą, Wesa. No i kiedy w szkole Liz pojawia się chłopak, który kiedyś mieszkał też w tej okolicy i który bardzo jej się podobał, no to oni zawiązują pewien pakt, który ma na celu właśnie pomóc Liz zdobyć tego chłopaka. Co tutaj więcej się dzieje, oczywiście Wam nie zdradzę, natomiast jest to romans młodzieżowy, także myślę, że fabuła nie jest jakoś specjalnie trudna do zgadnięcia. Natomiast muszę powiedzieć, że to jest pierwsza książka, której dałam 5 gwiazdek w tym roku. Jeśli mam być kompletnie szczera, to 5 gwiazdek jest trochę naciągane. Myślę, że takie 4,5 na 5 jest gdzieś tam prawdziwe. Natomiast zdecydowałam się na te 5 gwiazdek, dlatego że stwierdziłam, że nie było w tej książce nic takiego, co ja gdzieś tam mentalnie bym sobie poprawiła. To znaczy nie było jakiejś sytuacji, która mnie zirytowała, nie było jakiejś sytuacji, która, nie wiem, coś mi zazgrzytało, że coś bym zrobiła innego i dlatego tak wysoko postanowiłam ocenić tą książkę. Naprawdę jest to wspaniała rozrywka, lekka, przyjemna książka, idealna na wakacje, natomiast też nie jest taka głupia. To znaczy tutaj właśnie duży aspekt to jest ta kwestia, że Liz straciła matkę i tego, jak pewne wydarzenia w życiu dla niej teraz wyglądają. Też Liz ma przyjaciół, którzy nie do końca może rozumieją to, jak ona się potrafi czuć. Ma też ojca i macochę. I to też oczywiście nie jest do końca dla niej proste, a w tym wszystkim właśnie Liz musi również nawigować po tych swoich uczuciach i stwierdzić, czy faktycznie to, jak wyglądają filmy romantyczne, to jest to, jak ona chce żyć. Także mi się ta książka naprawdę bardzo podobała.
Bardzo mi się podobała i serdecznie mogę Wam ją polecić. Oczywiście to jest romans młodzieżowy, tak? I to nie jest dzieło literackie, to nie jest dzieło noblowskie. To jest po prostu bardzo dobra, przyjemna chwila spędzona z rozrywką. No i ostatnia książka to jest Mój ogromny zawód, czyli Obsesyjna miłość Eleny Ferrante. Doszłam w tej książce do strony 127, czyli tak naprawdę zostało mi niewiele. Szczególnie, że tutaj mamy dosyć dużą czcionkę, te rozdziały są krótkie i mogłabym to przeczytać, ale szczerze mówiąc tak bardzo mi się nie chce. Ta książka właśnie sprawiła to, jestem w takim zastoju czytelniczym, że po prostu patrzę na tę książkę i sobie mówię, no nie chce mi się jej po prostu czytać. To jest debiut literacki Eleny Ferrante i nie wiem, co tu nie zagrało tak naprawdę. Myślę, że ta historia nie jest po prostu aż tak interesująca. Myślę, że gdyby zrobić z tego jakieś tam opowiadanie, byłoby to bardzo ciekawe, natomiast w formie powieści tak naprawdę nie jest to pasjonujące. O czym jest ta historia? Mamy kobietę, która ma na imię Delia bodajże i ma matkę Amalię. One są w relacji, spotykają się, natomiast trudno powiedzieć, czy ta relacja to jest bliska relacja, czy one tak się odwiedzają, one się sobie bacznie przyglądają, kiedy się widzą. Natomiast właśnie Delia ma takie trochę mieszane uczucia wobec swojej matki. No i sama książka rozpoczyna się od zdania: Matka utonęła w moje urodziny nocą 23 maja w morzu przy miejscowości zwanej Spaccavento, kilka kilometrów od Minturno. <clears throat> No i Delia właśnie próbuje rozwikłać pewną tajemnicę, co stało się z jej matką. Ona próbuje, właśnie idzie do tego mieszkania, mamy tu pogrzeb, jest jakiś tam mężczyzna, który był w przeszłości jej rodziców obojga, a teraz właśnie znowu był. I tak, cała ta fabuła to jest trochę takie gonienie króliczka i no okej, ale jakby, nie wiem, nic to dla nas nie zmienia. To nie jest tak, że czeka nas jakaś tam rewolucyjna historia, to nie jest historia kryminalna. To jest taka historia, że gonimy tego króliczka, ale właściwie nie wiemy po co. I dlatego ta książka nie wpadła w moje gusta. Też widziałam opinie właśnie osób, które cenię i oceniły tą książkę tak dosyć średnio, bo ona jest po prostu średnia. Ja nie mówię, że to jest zła powieść. Język Ferrante jest tu wspaniały i jak na debiut myślę, że jest napisana naprawdę bardzo dobrze, tylko po prostu jeśli chodzi o tą fabułę, ta fabuła nie ma czegoś w sobie, co by mnie intrygowało. Też właśnie doszłam do wniosku, ponieważ to jest przedostatnia książka z książek Ferrante, której nie przeczytałam, I tak naprawdę żadna oprócz tetralogii mi się tak bardzo nie podobała. Wszystkie oceniłam bardzo średnio, więc wydaje mi się, że po prostu Ferrante dla mnie jest autorką jednego, powiedzmy, dzieła, czyli właśnie tetralogii neapolitańskiej, dlatego że tam dzieje się tyle rzeczy, mamy tyle różnych po prostu etapów życia bohaterek, mamy tak pięknie to wszystko zarysowane, ten ból, cierpienie, miłość, radość, sukces. No wszystko mamy w tej historii, mamy tak naprawdę całe życie kilku bohaterów i to jest niesamowite. Natomiast w żadnej innej książce, która jest po prostu taka krótka, Ferrante nie jest już w stanie tego gdzieś tam powtórzyć, przynajmniej na tą chwilę dla mnie. Jeszcze raz chciałabym przeczytać Córkę i obejrzeć film, ponieważ wydaje mi się, że to jest jeszcze właśnie ta książka, którą gdybym jeszcze raz przeczytała i gdzieś tam bardziej się wobec niej skłoniła, mogłaby na mnie zrobić również duże wrażenie, natomiast no, nie będzie to obsesyjna miłość, także po prostu nie chce mi się jej czytać i tyle. Profesjonalna zakładka z soli, takiej do frytek z nad jeziora. Także tak, słuchajcie, to były te cztery książki, które przeczytałam w ostatnim czasie. Nie nagrywałam żadnego vloga z nich, także przyszłam do Wam o nich opowiedzieć, póki je wszystkie fizycznie mam u siebie. Dajcie znać, czy którąś czytaliście z nich. Ja chyba teraz się zabiorę za kolejny tom Baśnioboru, bo też go mam u siebie tutaj właśnie wypożyczonego z biblioteki. I co? Mam nadzieję, że wakacje mijają Wam cudownie i do usłyszenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się!